Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na Toca Life Historię. Poznacie tę dwójkę bohaterów, którzy dzisiaj będą mieli wielki problem. Ojej, kochanie, co tutaj tak ciemno? Zapal w tej chwili światła. Oj, już się robi, kochanie, już. Możesz spokojnie iść do sypialni. O, dziękuję. A, co tutaj się wydarzyło? O rany, jaki tutaj jest bałagan. Jak mogłeś takie coś zrobić? Ja po prostu szybko się szykowałem na tę naszą kolację i... Oj, faktycznie, szukałem jakichś dokumentów, yy, garnituru. No przepraszam, trochę nabałaganiłem. I co? Myślisz, że ja to teraz będę sprzątać? Nie, kochany. W tej chwili masz zatrudnić sprzątaczkę, no i ogarnąć ten bałagan. No dobrze. W takim razie już się robi, kochanie. To co? Zaczynamy zabawę, kochani. Na początek, zanim zaczniemy sprzątanie, musimy stworzyć odpowiednie pomieszczenie, gdzie będzie miejsce, w którym to będą środki czystości, będzie pralka, no i wszystkie niezbędne rzeczy. Musimy postawić na początek tę szafeczkę z takim kranem, a następnie obok tego jeszcze jeden blat bym chciała. O, właśnie ten, idealnie tutaj pasujący. Dobra, słuchajcie, jest fajnie. E, teraz musimy dorzucić jeszcze jakiś regał. Myślę, że idealny będzie taki biały, jak to zwykle bywa właśnie w takich pomieszczeniach. Do tego jeszcze takie skrzynie na pewno nam się przydadzą. No i oczywiście jeszcze jakieś półki, na których poustawiamy wszystkie środki czystości. A obok, tutaj w tym najmniejszym pomieszczeniu zbudujemy pralnię. Zatem musimy poszukać pralki, gdzie ona nam się tutaj chowa. W kranie jej nie ma, w toaletach też nie. Tutaj przy lusterkach, poczekajcie, w wannach. Ach, jest tutaj w środkach czystości. W takim razie y, dwie pralki. Szkoda, że nie można ustawić jedną na drugiej, to by były od razu takie pralko-suszarki. No dobra, niech będzie. Zatem ustawiamy tutaj trzy pralki obok siebie. Bardzo ważne, musi ich być dużo. Do tego kosze na brudne pranie. Myślę, że dwa wystarczą. Może jednak zamiast tej szafki ustawimy tutaj odkurzacze. Niech będą dwa, zawsze nam się przydadzą w takim dużym domu. Koniecznie musi się pojawić jakaś miotła, ale ta wygląda jak do czarownicy, więc weźmiemy jeszcze takiego mopa. Do tego dostawimy sobie dwa wiaderka. Z tej strony jeszcze przyda nam się śmietnik. No i zaczynamy ze środkami czystości. Dwa takie płyny. Tutaj możemy ustawić mydełka. Następnie przydałyby się nam jakieś takie pudełeczka. Najlepiej takie, o właśnie, skrzyneczki w kolorze białym. Takie same będą nam potrzebne w pralni, jednak na początek w pralni dajmy coś tutaj na tę ścianę, dajmy tę drabinkę, na której będzie można coś powiesić.
A następnie półeczki. Tutaj przydadzą nam się te nieco mniejsze. Jedna, druga i trzecia. Mamy dwa kosze na pranie, ale przydałby się chyba jeszcze jeden. Tutaj z tej strony, zaraz na jakieś brudy. No i oczywiście musimy zmienić ścianę. To ma wyglądać jak taka łazienka albo pomieszczenie gospodarcze, więc przydałyby się jakieś kafelki. O, albo taka cegiełka. Też będzie pasować idealnie. A na podłodze dajmy może jakiś taki niebieski kolor. Sprawdźmy, który będzie pasować idealnie. Myślę, że ten tutaj w zupełności, zobaczcie, fajnie pasuje. Ten nieco ciemniejszy. Teraz czas na moje dodatki, które uzbierałam w różnych miejscach. Zobaczcie, całe kosze rzeczy. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe koszyki. Zobaczcie, na brudne pranie. Tutaj mamy detergenty. Mamy również taką miotłę. A tych koszyków jest tutaj jeszcze więcej. No dobra, w takim razie zaczynamy. Na początek papier toaletowy może się tutaj pojawić. E, jakieś ręczniki poukładamy tutaj na tych półeczkach. Mamy mnóstwo jakichś środków. Zobaczcie, kilka z nich może wylądować tutaj w tych koszyczkach. Nie zapomnijmy również tutaj o tych półeczkach. Ręczniki jeden na drugim. Jakieś kosmetyki, mydełka. Poustawiajmy tutaj jeszcze na tej półce. No i oczywiście proszek, coś co jest najważniejsze podczas robienia prania. Przecież bez tego się, kochani, nie da nic zrobić. I oczywiście koszyczek również tutaj musi wylądować. Dwa koszyczki postawmy tutaj jeszcze na ziemi. No i oczywiście jeszcze tutaj musimy poukładać resztę rzeczy. Lista rzeczy, która jest do wykonania, również tutaj musi się pojawić. Kolejne detergenty. Zobaczcie, ile mamy płynów, ile mamy potrzebnych rzeczy. Tutaj jest jeszcze jeden proszek, więc on się pojawi tutaj może na pralce po prostu. To samo z tym mydełkiem. Odkurzacz jeszcze jeden tutaj na tę ścianę, bo są dwa zielone, jeden taki bordowy. Kolejne ręczniczki, jeszcze jeden proszek na pralce. Cóż mamy tutaj jeszcze w tych koszyczkach? Kolejne jakieś detergenty. Los-, lądują one tutaj wszędzie na tych półkach. Myślę, że kartonik już nam nie jest potrzebny. Tutaj jeszcze tylko zmiotka. I kolejne jeszcze takie koszyczki. Ustawimy je tutaj na tej szafeczce. Słuchajcie, chyba się udało. Pralnia jest gotowa. Pomieszczenie, w którym mamy wszystkie środki do oczyszczenia również. Co nam zostało? Troszeczkę ustroić to pomieszczenie. Myślę, że to okno możemy zasłonić, y, zasłonką, czyli dwie tutaj zasłonki, dwie jeszcze z tej strony. Musimy je tylko jeszcze złożyć, tak aby nie zasłaniały nam całego okna. Zatem o, zróbmy w ten sposób taką ozdobę.
No i oczywiście oświetlenie. O rany, musimy coś tutaj dać odpowiedniego do łazienki. Myślę, że takie zwykłe żarówki chyba powinny być ok. Najpierw dajmy tę taką dużą tutaj na środku. Tę jeszcze jedną, hmm, chyba jest za duża. To ją weźmy i dajmy tę nieco mniejszą tutaj zaraz nad drabinką. Jedna i druga. Ok, pomieszczenie jest już gotowe. Czas teraz na stworzenie nowej postaci. Zatem przechodzimy do kreatora i potrzebujemy pani sprzątającej. Zatem wybieramy odpowiednią twarz. Ja bardzo lubię tutaj wybierać te oczy ciemne, nosek nieco jaśniejszy. Dajmy jej uśmiech. Włosy może zróbmy taką blondynkę i dajmy jej długie włosy. Poszukajmy odpowiedniej fryzurki. Myślę, że ta będzie ok. Następnie odpowiedni strój. Gdzieś on tutaj powinien być dostępny. Strój pani sprzątającej. Poszukajmy go wspólnie. Nie mogę, kochani, znaleźć tego odpowiedniego stroju takiej pani sprzątającej. Jeżeli wy wiecie, gdzie on jest, to koniecznie napiszcie mi to na dole w komentarzu, bo mam wrażenie, że już wszystko tutaj obejrzałam, a tego stroju po prostu nie mogę znaleźć. Dajcie znać, czy on jest właśnie tutaj w tej galerii ubrań, czy też może jest gdzieś schowany zupełnie gdzie indziej. Ale wybrałam taki strój, niczym taki, słuchajcie, kopciuszek. Do tego jeszcze opaska na głowę. Myślę, że ta biała będzie idealna. I jak już jest skończone, to przechodzimy teraz do naszego domu. I jesteśmy na miejscu i mamy teraz tutaj naszą postać, która jest gotowa i zwarta do pracy. Na początek musi do ręki zabrać zmiotełkę, no i popędzić do tego pokoju, który został tak strasznie zabrudzony. Do tego zabierzmy jeszcze ten koszyczek. O rany, zobaczcie, już po drodze są jakieś pudełka, które będziemy musieli posprzątać, a nasza bohaterka zacznie sprzątanie. Od czego? Od pozamiatania tutaj wszystkiego. Następnie musimy wszystkie papierki wrzucić tutaj do środka naszego pudełeczka. Te papiery również. Najważniejsze, aby tutaj było mnóstwo wolnego miejsca i aby po prostu to wszystko stąd zniknęło. O fuj, również ten słoik z pająkami. Teraz kartony poukładajmy wszystkie na jedną stertę. Tutaj jeszcze jakieś śmieci nam zostały. O rany, i nawet na łóżku. No zobaczcie, powoli zaczyna wyglądać już ładnie. Musimy jeszcze wszystko pozamiatać. Teraz pościelić łóżko. Teraz to wszystko musimy wrzucić do śmietnika, tak aby nie było po tym żadnego śladu. O wow, zobaczcie, jaki pojemny jest ten śmietnik. <laughs> Faktycznie wszystko do niego się tutaj mieści.
No dobra, wszystko jest włożone, zostały jeszcze tylko tutaj jakieś papiery i pojedyncze pozwijane jakieś karteczki. One również muszą tutaj wylądować. No dobra, teraz musimy zabrać te wszystkie kartony. O rany, powoli, powoli, aby się nie przewrócić. No i wszystko ląduje tutaj teraz w śmietniku. No musicie przyznać, że wygląda naprawdę nieźle. Teraz jeszcze czas na więcej zamiatania. Całe pomieszczenie musimy odkurzyć jeszcze. Zatem odkładamy miotłę, bierzemy teraz odkurzacz, włączamy go, musi się świecić na zielono i odkurzamy całe pomieszczenie. O rany, nie wiem, czy to widzicie, ale tutaj aż unosi się kurz. Na sam koniec odkładamy nasz sprzęt, bierzemy mopa, wiadro i będziemy umyć podłogę. Tak, aby się lśniła i błyszczała z daleka, potrzebujemy mnóstwo piany. Tu wszędzie wokół łóżka, przy szafce i słuchajcie, chyba się udało. Skończone! Ta sypialnia wygląda teraz idealnie. Co nam pozostało na koniec? Otóż wstawienie prania. Tutaj mamy pranie białe, tutaj kolorowe, a z tej strony delikatne sweterki. No dobra. Wow, zobaczcie, co tutaj zaczyna się dziać. Pralki są włączone <gasps> i wszystko aż się trzęsie. Pranie chyba powoli dobiega końca. Można zatem otworzyć już tę pralkę. O rany, ile piany się z niej wylewa. I jest już gotowe. Tak, zobaczcie, sweterki i ręczniki są już wyprane. O rany, kochanie, tu wygląda przepięknie. Od razu mam ochotę usiąść i wypocząć. No, od dawna mówiłam, że musimy zatrudnić właśnie panią do sprzątania. Och, kochanie, to był wspaniały pomysł. Mam nadzieję, kochani, że odcinek Wam się spodobał. No a teraz czas na Was. Wy spróbujcie zbudować w swoim świecie Toca Life World takie właśnie oto pomieszczenie gospodarcze. Pralnie, pomieszczenie z rzeczami do sprzątania. Bierzcie się do roboty. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!